Otwieram sześćdziesiątą drugą sesję ósmej kadencji Rady Gminy Solina. Na piętnastu radnych w sesji uczestniczy piętnastu radnych, co stanowi kworum niezbędne do prowadzenia obrad i podejmowania prawomocnych uchwał. Witam pana wójta, witam panią zastępcę, witam sołtysów, witam panie i panów radnych, witam pana Marka. Panie i panowie radni otrzymali porządek sesji. Czy są jakieś uwagi co do porządku? Jeżeli nie ma, to przystępujemy do głosowania. Dziękuję bardzo. Porządek obrad został przyjęty. Punkt trzeci. Sprawozdanie wójta z działalności w okresie między sesjami. Proszę pana wójta.
Bardzo krótko, panie przewodniczący, szanowni państwo radni, państwo sołtysi. czternastego mieliśmy sesję, ostatnio lutego. Tylko chciałem państwa poinformować o kilku sprawach, które są dla naszej gminy bardzo ważne. Ważna kwestia to jest taka, że otrzymaliśmy dotację na ten rok na zadanie budowa kładki rowerowo-pieszej nad Jeziorem Solińskim. Jesteśmy w trakcie przetargu. Musieliśmy tutaj zmieniać plan. Jak Państwo wiecie, jesteśmy również w trakcie dzisiaj rozstrzygnięty przetarg na budowę drugiego etapu sieci kanalizacyjnej w Myczkowie. To, co mamy już zaprojektowane. Będzie jeszcze trzeci etap, to jest ta cała część, jak się jedzie na Solinę. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o, o moją działalność jako wójta gminy, no to w tym okresie spotykałem się z panem nadleśniczym Nadleśnictwa Lesko, ustaliliśmy pewną naszą współpracę oraz zamianę gruntów, o których Państwo zostaliście poinformowani. Jutro jeszcze o ósmej mamy kolejne spotkanie, bo coś zmieniło się w tym naszych uzgodnieniach.
W szesnastym, siedemnastym byłem na spotkaniach z polskimi kolejami linowymi. To sprawa dotyczy organizowanej przez nas spółki. Też spotkaliśmy się z osobami z Polskiego Funduszu Rozwoju, jak po prostu ma wyglądać nasza współpraca, jak spółka ma funkcjonować. Proszę Państwa, żeby sięgać po środki z F E P u, tych Funduszy Europejskich dla Podkarpacia, musimy robić tak zwaną strategię ponadlokalną. No i dwudziestego po raz kolejny spotkaliśmy się w konsultacjach tej naszej strategii ponadlokalnej w Cisnej. Jak Państwo wiecie, cztery gminy w tym uczestniczą, my, Olszanica, Cisna i Baligród. I ten dokument w najbliższym czasie, już po uzgodnieniach, myślę, że na najbliższym spotkaniu w czwartek ostatecznych będziemy mogli za chwilę uchwalać. Jest on bardzo ważny, ponieważ z tego dokumentu udało nam się wypracować pewne założenia, które będą służyły nawet możliwości uzyskania dotacji z Interregu. To jest ten program transgraniczny dotyczący środków w ramach współpracy Polska-Słowacja. I po prostu jest taka szansa, może nam się uda taki projekt zrobić. Projekt miałby polegać na mobilności elektrycznej, czyli ułożenie kilku stacji rowerowych z możliwością pozostawienia w tych gminach, jak również z możliwością ładowania oraz były elementem tej całej instalacji byłyby też magazyny energii, tak żeby co najmniej jeden samochód typu Tesla elektryczny mógłby zostać naładowany. Ostatnią niedzielę po raz kolejny, to już od kilku lat, mieliśmy możliwość prezentacji turystycznej naszej gminy w programie T V P Info w Twoim mieście. Osiem relacji było z naszej gminy. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że ta relacja mogła w ogóle się odbyć, jak również zaprezentowaliśmy, że warto przyjechać do nas, szczególnie do gminy Solina. Tutaj dziękuję paniom z K G W Bereżnica, K G W Bukowiec, Biuru Podróży Bieszczader, panu dyrektorowi P G Elektrowni w Solinie, jak również panu dyrektorowi Maćkowi Zamojskiemu z P K L Solina za udostępnienie obiektu. Proszę Państwa, dlaczego o tym mówię? Cały czas występujemy, gdzieś promujemy nasz region, chyba najwięcej z wszystkich tutaj gmin, z tych wszystkich powiatów czterech, które tam jakieś Bieszczady stanowią. Wychodząc z założenia, że jeżeli się o nas nie mówi, to po prostu nas nie ma, więc my jako gmina Promujemy tutaj nasz region, naszą gminę, pokazujemy wszystkie atrakcje. Kolejne programy mamy zaplanowane w tym roku. Będziemy też w różnego rodzaju telewizjach prezentować walory turystyczne, krajobrazowe, no i też hotelowe czy domkowe, jak to można powiedzieć, naszego regionu, tak żeby po prostu jak najwięcej turystów chciało do nas przyjechać. Proszę Państwa, na koniec jeszcze różne sprawy. Tutaj mamy spotkania dotyczące spraw strażackich, ale to o tym może w moim wystąpieniu poproszę pana prezesa, zarazem, zarazem radnego pana Mariusza Kalniewicza. Udało nam się stworzyć coś bardzo fajnego, nową drużynę, młodzieżową drużynę pożarniczą. A na koniec mojego wystąpienia tu krótka informacja, bo jest wiele niezrozumienia dotycząca, sprawa dotyczy kompostowników. Proszę Państwa, gmina ma obowiązek zgodnie z ustawą kontrolować e, posiadanie tych kompostowników, ponieważ każdy korzysta z ulgi. W przypadku naszej gminy ta ulga jest bardzo duża, bo wynosi trzy złote. Z trzy razy dwanaście w skali roku, no to można sobie policzyć razy cztery, ile to jest pieniążków. Wszystkich, którzy nie złożyli w wyznaczonym terminie, będziemy po prostu starali się kontrolować. Można jeszcze na bieżąco składać. My nie chcemy uruchamiać pracowników, wchodzić gdzieś tam, ale mamy bardzo dużo podrzucanych bioodpadów, szczególnie z domków rekreacyjnych i tutaj też właściciele tych domków korzystają z przywileju zwolnienia z opłaty, a niekoniecznie wykonują swoje obowiązki dotyczące segregacji. Jak Państwu mówiłem na ostatniej sesji, dwadzieścia osiem gmin w tym roku zostało po prostu zakwalifikowanych jako gminy, które przekroczyły, nie osiągnęły poziomu recyklingu. To nie jest, że nam się chce, czy, czy ten, my po prostu musimy to robić, ponieważ na gminy nakładane są kary. Właśnie z nieosiągnięcia tego wskaźnika. pięćdziesiąt pięć procent, a za chwilę do roku trzydziestego piątego to będzie sześćdziesiąt pięć procent odpadów musi pochodzić z tak zwanego recyklingu. Jest to bardzo duża cyfra i tu musimy wszyscy po prostu i edukować, i się upominać, ale też będziemy to egzekwować, żeby te pieniążki osiągnąć. Bardzo dziękuję. Na koniec jeszcze panu sołtysowi Marianowi Szlama, ponieważ jako jedyny sołtys zorganizował spotkanie dotyczące odbioru odpadów z nieruchomości prowadzących działalność gospodarczą. Jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał takie spotkanie z różnymi firmami, to po prostu my <clears throat> się w to włączymy, aby też tutaj uporządkować te wszystkie sprawy. Myślę, że tyle. Jakby pan przewodniczący pozwoli, tu prosiłbym pana Mariusza, żeby pokazał to, co się wydarzyło. To jest ważna rzecz społeczna w naszej gminie.
Dziękuję bardzo, proszę bardzo.
Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Państwo Radni, Szanowni Sołtysi. osiemnastego lutego zostało uroczyste zaprzysiężenie Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej w miejscowości Bubka. Jest tych dzieciaczków aż sześćdziesiąt jeden. Tutaj są zdjęcia, na tych zdjęciach y, wszystkich tych dzieciaczków nie ma, gdyż najstarsza grupa wiekowa, czyli siódma, ósma klasa, byli w tym czasie na rekolekcjach, ale w piątek też będzie dla nich uroczyste zaprzysiężenie. Tutaj te zdjęcia, które widzicie Państwo, myśmy weszli do współpracy z taką firmą Stowarzyszenie Producentów Żywności Ekologicznej. I oni tutaj robili szkolenie z tak zwanego programu Ratujmy zapylacze. Do zapylaczy zaliczają się pszczoły, szerszenie, osy, trzmiele i wiele, wiele innych owadów. I tutaj o, widać nawet rójka, jak tam jest, tu pan Janusz jest radnym, to wie, jak to wygląda. I te dzieciaczki miały możliwość zapoznać się, zresztą druhowie też. Ta firma między innymi też ufundowała poczęstunek i przekazała na rzecz jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Tam widzicie Państwo w lewym rogu na dole taki niebieski, to jest rojnica, kombinezon y, trójwarstwowy, gdyż jeżeli chodzi o odławianie szerszeni, to ten strój musi być odpowiedniej grubości, musi mieć odpowiednią siatkę, bo może nie wszyscy wiedzą, ale trzmiel jak leci też ma w sobie jad i tym jadem pryska, tak żeby ten strażak miał też i zabezpieczone oczy. Tu akurat już, tu już ta młodzieżowa drużyna z rodzicami stoi gotowa do zaprzysiężenia. Może troszkę dalej. Tutaj widać ich jeszcze lepiej. A tutaj komendant powiatowy, wójt i prezes G Z K i część zarządu powiatowego wraz z zarządem jednostki. Tutaj to tak wyglądało. Ja tutaj trzymam akt ślubowania. Wszyscy, za chwilę będzie zdjęcie dalej, to zobaczycie Państwo wszyscy. Tutaj wójt przekazał czek na działalność młodzieżowej drużyny pożarniczej, żebyśmy mogli, bo to w tej chwili, co te dzieciaczki dostały, to zorganizowaliśmy we własnym zakresie, ale będziemy musieli dla nich kupić mundurki, żeby mogli występować w zawodach pożarniczych, żeby też naszą tą gminę tutaj rozsławiali. Może dalej, panie Marku. Tutaj radny powiatowy, yy, obydwaj radni powiatowi się zaangażowali. Pan radny powiatowy tutaj Ryszard Owsianik też przekazał czek z własnych środków, yy, przekazał to kwotę tysiąc pięćset złotych. Nie są, to nie są pieniądze powiatu, tylko to są jego prywatne pieniążki na rzecz drużyny. Tutaj drużyna już stoi po zaprzysiężeniu, ma tam jakieś podarunki.
Tutaj mieliśmy paru takich dzieciaczków, które miały trzy cztery latka, też chcieliśmy ich jakoś uhonorować, żeby nie wyszli smutni, że ich starsi koledzy, koleżanki coś dostali, a oni nic. A tak wyglądają w tych koszulkach, które zostały nam zafundowane przez sponsora. Z przodu jest logo, logo, logo sponsora, logo Ochotniczych Straży Pożarnych, na rękawach jest logo gminy, logo Goksitu, a z tyłu na koszulkach jest napis Młodzieżowa Drużyna Ratowniczo-Gaśnicza. No tutaj akurat mieliśmy wcześniej zebranie, siedzi zarząd jednostki. A tu jest właśnie tak, żebyście Państwo widzieli, że poczet był i ja odczytywałem akt ślubowania, Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza powtarzała za mną i na końcu tak mi dopomóż Bóg. Jestem, że tak powiem, bardzo szczęśliwy. Nie spodziewałem się, bo byliśmy na kilku pogadankach w szkole, nie spodziewałem się, że będzie taki odzew, że te dzieciaczki tak będą chciały. I tutaj też, tak jak wspomniałem, będzie prowadzone z nimi szkolenie. To nie jest tylko zrobione po to, żeby, żeby, żeby o, pokazać, że są, tylko będą cały czas szkoleni. Już tutaj radny Szczepan Pączek też o tym wie. Jest takie wstępne porozumienie z pogotowiem bieszczadzkim. Będziemy robić szkolenie dla tych dzieciaków z zakresu pierwszej pomocy. Zrobimy to na sali gimnastycznej, przyjedzie karetka, mamy kilku druhów, strażaków, ratowników medycznych, oczywiście też będzie obsługa karetki. Myślę, że rodzice będą takie podstawowe rzeczy, jak wykonać opatrunek, jak usztywnić złamanie, czy jak, jak wygląda pozycja boczna ustalona, że to myślę, że tym dzieciaczkom się to przyda, a jak będą rodzice z nimi, bo ich sami ich nie wpuszczą, myślę, że rodzice się też jeszcze czegoś nauczą, będą mniej zestresowani. Też zabierzemy ich do Sanoka, tam jest taki, taka, tak, tak, taka fajna, takie fajne pomieszczenie, nazywa się to ognik. Dzieciaczki będą mogli zobaczyć, jak wygląda, jak się ogień pali, jak, jak to wszystko robić. No i też będą mieli szkolenie z zakresu yy, pożarnictwa, czyli jak wykonać telefon do służb ratowniczych, jak uruchomić gaśnicę proszkową, takie zwykłe, proste rzeczy, bo tych dzieciaczków widzicie, że to są drobne dzieci. Tych, tych większych to oczywiście wykorzystamy do zawodów, ale część nie było, bo byli na rekolekcjach, ale myślę, że to wszystko, co z tymi dzieciaczkami będziemy robić. Zdajemy sobie sprawę, że prawdopodobnie pięćdziesiąt procent minie ten entuzjazm i może zrezygnować, ale nie chcielibyśmy, w każdym razie wszystkich przygarniamy. No i tutaj też bardzo, bardzo dobra współpraca się nawiązała z, z basenem leskim. Pan prezes ufundował sześćdziesiąt parę voucherów dla tych dzieciaczków, wstęp całodniowy. Okazało się, że już w sobotę było zebranie, ale już w niedzielę w tych koszulkach byli w Lesku na basenie i już korzystali z tych voucherów i, i reklamowali naszą gminę. Wiadomo, przy okazji moją jednostkę, ale przede wszystkim gminę, bo tam jest logo gminy, jest logo Goksitu. Także myślę, że na ten temat Tyle, żeby nie przeciągać. W piątek jeszcze w szkole będzie zaprzysiężenie pozostałych dzieciaczków, z tym, że już nie ze sztandarem, bo zaprzysiężenie, żeby mogło być ze sztandarem, musi być to apel uroczysty, więc nie jestem w stanie w, w, w ciągu dnia tylu strażaków zebrać, żebyśmy mogli wszyscy na galowo pojechać do szkoły. Z mojej strony dziękuję bardzo. Jakby jakieś były pytania, to proszę.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Przystępujemy do punktu E. Przystępujemy do punktu czwartego, rozpatrzenie projektów uchwał oraz podjęcie uchwał. Uchwała oznaczona literką A. Rada Gminy Solina uchwala. Paragraf pierwszy. W uchwale numer sześćdziesiąt przez sześćset czternaście przez dwadzieścia dwa Rady Gminy Solina z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wprowadza się następujące zmiany. Zwiększa się dochody budżetu gminy o kwotę tysiąc złotych i to jest zwiększenie w dziale siedemset pięćdziesiąt sześć dochody od osób prawnych i osób fizycznych. I punkt drugi, zwiększa się wydatki budżetu gminy o kwotę tysiąc złotych i te wydatki zwiększa się w dziale osiemset pięćdziesiąt trzy pozostała, pozostałe zadania w zakresie polityki społecznej. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały zleca się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są pytania? Proszę, radna Janocha.
Ja mam pytanie o to zwiększenie wydatków. Czy to jest nadal ta uchwała z tym błędem? Bo tu jest, zwiększa się wydatki budżetu o kwotę trzysta trzydzieści trzy. Aha. Okej.
Dziękuję bardzo. Przystęp, przystępujemy do głosowania. Uchwała przyjęta jednogłośnie. Uchwała oznaczona literką B w sprawie uznania petycji za niezasługującą na uwzględnienie. Rada Gminy Soliny uchwala co następuje. Uzn- paragraf pierwszy. Uznaje się, że petycja wniesiona w dniu dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego drugiego przez Spichlerz Galicyjskich Rodziny Kapustów Fundacja Polsko-Austriacka z siedzibą w Sędziszowie Małopolskim dotycząca poparcia działań Fundacji na rzecz budowy mokrego zbiornika przeciwpowodziowego Góra Ropczycka na rzece Budzisz na terenie <clears throat> miejscowości Sędziszów Małopolski, Góra Ropczycka, Zagorzyce, gmina Sędziszów Małopolski, województwo podkarpackie jest bezzasadna. Paragraf drugi. Uzasadnienie do sposobu rozpatrzenia petycji stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. O sposobie rozpatrzenia petycji przewodniczący Rady zawiadomi wnoszącego. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy w tej sprawie ktoś chciał zabrać głos? Jeżeli nie, to przystępujemy do głosowania. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Uchwała oznaczona literką C w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora szkoły w Zawozie. Rada Gminy Solina uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Po zapoznaniu się ze stanowiskiem Komisji Skarg, Wniosków i Petycji oraz po rozpatrzeniu skargi z dnia jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na działalność dyrektora szkoły w Zawozie uznaje się skargę za bezzasadną z przyczyn przedstawionych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do uchwały. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Gminy Solina do poinformowania skarżącego o sposobie załatwienia skargi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy w tej sprawie ktoś chciał zabrać głos? Jeżeli nie, to przystępujemy do głosowania. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Uchwała oznaczona literką D w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność wójta gminy Solina. Rada Gminy Solina uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Po rozpatrzeniu skargi wniesionej w dniu czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na działania wójta gminy Solina uznaje się skargę za bezzasadną z przyczyn przedstawionych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do uchwały. Paragraf drugi. Przewodniczący Rady Gminy poinformuje skarżącego o sposobie załatwienia skargi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy w tej sprawie ktoś chciał zabrać głos? Jeżeli nie, to przystępujemy do głosowania. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Punkt piąty. Wnioski i oświadczenia radnych. Radny Krupa.
O, jest. Witam serdecznie. Dzień dobry. Na wspólnych komisjach nie było wolnych wniosków, nie było oświadczenia radnych, więc jestem zmuszony ten temat ruszyć teraz. Panie Przewodniczący, dotyczy to Pana. czwartego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, mówię tu już któryś raz z kolei, w sprawie parkingu, w sprawie pomówienia mojej osoby, skierowałem pismo do Pana i z bólem muszę powiedzieć, że do dzisiejszego dnia nie otrzymałem od Pana żadnej odpowiedzi i to mnie martwi, czy nie będę musiał jakąś skargę złożyć w tym temacie. Na pewno Pan jest poinformowany tym, że jednak te moje przypuszczenia, jak i to, co informowałem przez praktycznie rok czasu kadencji, co się wyrabia na parkingach gminnych, potwierdziło się śledztwem przez policję. Także Panie Przewodniczący, nie mówię, że proszę jeszcze ostatni raz o to, żeby Pan mi odpowiedział i wyciągnął wnioski z tego, w jaki sposób zostałem potraktowany przez przedsiębiorcę z Polańczyka. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, <clears throat> ja ani żaden z radnych nie ponosi odpowiedzialności za to, co mówią inni radni i zaproszeni goście i tak dalej. Jeżeli chodzi o temat, który był tam poruszany, to z tego co wiem, dostał pan odpowiedź od pani Orłowskiej, tak? Pani Orłowskiej. Jeżeli coś tam jeszcze jest do wyjaśnienia, to ja bardzo chętnie panu pomogę i zrobię. Ale nie, nie, nie wiem tak, o co chodzi w sumie. Jeżeli pan poczuł się przez kogoś obrażony, no to raczej tutaj ja nie jestem od wymierzania kary i to na drodze cywilnej pan musi szukać sprawiedliwości. Natomiast ja no, nie, nie, nie wiem, co mam w tej sprawie zrobić. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, nie zrozumieliśmy się. To nie chodzi o moją osobę, to chodzi o to, że przedsiębiorca, który ma, miał czy ma parkingi w dzierżawie, opisał sprawę, no, mijając się z prawdą. O to chodzi, że pan jako przewodniczący Rady otrzymał ode mnie pismo. Powtórzę, nikt na to pismo nie odpowiedział, ani pani Orłowska, ani nikt. To jest jedna rzecz. A jeżeli Chodzi o moją osobę, to tak pan powiedział, to ja swoje prywatne sprawy załatwiam drogą prywatną, a jeżeli chodzi o sprawy związane właśnie gminne, a w tych pismach były poruszane, to mi się wydaje, że pan powinien o tym wiedzieć, bo to było pismo skierowane do pana, na pana ręce i również pan powinien na to pismo odpowiedzieć.
Zapraszam pana na dyżur w poniedziałek i tą sprawę rozpatrzymy od początku do końca, bo ja jeszcze raz powtarzam, nie bardzo wiem, co mam, o jakie kwestie tam dokładnie chodzi. Tak, proszę.
Panie Przewodniczący, ja złożyłem pismo i bardzo bym prosił, żeby odpowiedziano mi również pisemnie. To jest jedna rzecz. A druga sprawa, pismo zostało złożone czwartego października, nie mówiąc o wszelkich terminach H P A. No pan mi nie odpowiedział i nie wierzę w to, że to pismo nie dotarło do pana, ponieważ to pismo było złożone w Urzędzie Gminy i zostało zaksięgowane. Także albo jest błąd pracowników, gdzie ubolewam nad tym, ale myślę, że aż tak źle nie jest i pan to pismo powinien mieć.
Jeszcze raz panu powiadam, odpowiadam, że z informacji, które posiadam, dostał pan odpowiedź. Jeżeli ta odpowiedź pana nie satysfakcjonuje, to jeszcze raz powtarzam, zapraszam w poniedziałek na dyżur. Dokładnie mi pan powie, o jakie kwestie chodzi i myślę, że tutaj sprawę załatwimy i doprowadzimy ją do końca. Proszę.
Widzę, panie przewodniczący, że dyskusja prowadzi donikąd. Ja jeszcze raz pana proszę, żeby pan się zapoznał z tym pismem i odpowiedział mi na to pismo.
<laughs> Jeszcze raz sprawdzę to pismo i zobaczę, w jakim... Na jakim nie, nie, nie wiem, co panu dzisiaj odpowiedzieć, bo ja posiadam informację, że pisma poszły z urzędu, natomiast sprawdzę to jeszcze raz i, i w takim razie postaram się odpowiedzieć jeszcze raz. Czy są jeszcze jakieś wnioski, oświadczenia radnych? Wolne wnioski i zapytania. W takim razie punkt szósty. Chciałem poinformować sołtysów w związku z ich wnioskiem o wynagrodzenia dla sołtysów. Sprawa jest w Komisji Kultury, Promocji i Sportu i komisja zajmuje się tą sprawą i po wynikach. Później komisja poinformuje Radę na wspólnym posiedzeniu i będzie podejmować dalsze czynności. Sprawa jest dość skomplikowana z tego powodu, że sołtysi nie tylko pełnią rolę no taką sołtysów, przekazują informacje, ale również opiekują się świetlicami, opiekują się różnymi innymi obiektami gminnymi. W każdej wsi wygląda to inaczej, dlatego po opinii tej komisji Rada tym wnioskiem się zajmie. Czy są jeszcze jakieś wnioski, zapytania? Jeżeli nie ma, wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady sesji. Dziękuję Państwu za uwagę.